Świata w piłce siatkowej.
Członkowie mistrzowskiej reprezentacji Polski w piłce siatkowej zostali wyróżnieni tytułem Honorowego Obywatela Miasta Bełchatowa. 7 listopada podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej odznaczenia wręczyli prezydent Marek Chrzanowski oraz przewodnicząca Rady Miejskiej Ewa Skorupa.
40 lat polski sport czekał na to wyróżnienie i na ten sukces. I dlatego jako prezydent miasta, a jednocześnie zapalony kibic, nie mogłem przejść obojętnie wobec tego, co było naszym wspólnym narodowym udziałem. A nie mogłem przejść obojętnie jako gospodarz miasta wobec sytuacji, którą tak naprawdę w moim przekonaniu, i mam nadzieję, że nie jestem jedyny w tym stwierdzeniu, Bełchatów sprokurował. Bełchatów przyczynił się do tego sukcesu. Ten sukces 2014 roku chcieliśmy w sposób szczególny wyróżnić. Jako jedyne miasto, jestem o tym przekonany, wystąpiliśmy z taką propozycją, że chcielibyśmy dostąpić tego zaszczytu, aby drużyna siatkarska Mistrzów Świata 2014 roku zechciała przyjąć tytuł honorowych obywateli naszego miasta.
Osobiście z rąk prezydenta odznaczenia oraz symboliczny klucz do bram miasta odebrał trener kadry polskiej Stefan Antiga oraz siatkarze Karol Kłos, Michał Winiarski, Mariusz Wlazły oraz Andrzej Wrona. Zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej tytuł przyznano również Krzysztofowi Ignaczakowi, Mateuszowi Mice oraz Pawłowi Zagumnemu i Pawłowi Zatorskiemu.
Jestem honorowym odbierać klucz bram miasta Bełchatowa i jak wiecie, grałem tutaj 5 lat. Było fantastycznie, mam dużo dobre wspomnienie i naprawdę jest wielki honor dla mnie. Dziękuję bardzo.
Chciałbym bardzo podziękować Radzie Miasta i panu prezydentowi za przyznanie honorowego obywatelstwa. Szczególnie my tutaj grający w Bełchatowie czujemy się częścią tego miasta i jest nam niezmiernie miło, że zapiszemy się w historii tego miasta, nie tylko sportowo. Dziękuję bardzo.
Po uroczystej sesji odbyło się oficjalne odsłonięcie nowych i uaktualnionych tablic w siatkarskiej Alei Gwiazd, która znajduje się na placu Narutowicza.